Przykryj kurczaka pokrywką, a efekt zaskoczy Cię bardziej niż niejedno kuchenne odkrycie. Taki kurczak smakuje jak z restauracji. Zacznij od przekrojenia piersi z kurczaka wzdłuż, tak aby powstały dwa równe plastry. Ułóż mięso na desce, przykryj folią spożywczą i delikatnie rozbij tłuczkiem z obu stron. Następnie dopraw je solą oraz pieprzem. Przykryj pokrywką i odstaw na chwilę. Teraz przygotuj farsz. Posiekaj świeży, młody szpinak, który nada potrawie lekko orzechowego smaku. Przełóż go do miski. Dodaj 70 g startego żółtego sera oraz 150 g serka śmietankowego. Dodaj jeszcze kilka ząbków czosnku przeciśniętych przez praskę. Nada to aromatu i lekkiej ostrości. Wszystko dokładnie wymieszaj, aż składniki się połączą. Na każdy plaster kurczaka nałóż porcję aromatycznego farszu. Teraz starannie zwiń mięso, formując je w rolatki. Zabezpiecz je wykałaczką, aby zachowały kształt podczas pieczenia. Przełóż rolatki na blaszkę i piecz przez 30 minut w 180 stopniach Celsjusza. To danie z zaledwie 5 składników, a efekt i smak jest wyjątkowy. Idealnie kremowy, delikatny środek i lekko chrupiąca skórka na zewnątrz. Gotowe rolatki z kurczaka podawaj z ulubionym sosem.